Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na informacje prosto z kurortu. Jacek Maniszewski jest już oficjalnie burmistrzem Ustki. Podczas sesji Rady Miasta złożył uroczyste ślubowanie.
Uroczyście ślubuję, że dochowam e, wierności prawa, a powierzony mi urząd e, sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta Ustki. Tak mi dopomóż Bóg.
Tymi słowami Jacek Maniszewski złożył ślubowanie burmistrza Ustki. Sesja, na której miała miejsce uroczystość, została zwołana na wniosek komisarza wyborczego. Miała wyjątkowy przebieg, odbywała się w asyście pocztu sztandarowego miasta Ustka. Nowy burmistrz w wystąpieniu podziękował rodzinie, przyjaciołom, współpracownikom i mieszkańcom Ustki.
Czuję Państwa zaufanie, ale mam świadomość dużej odpowiedzialności za sprawy naszego miasta. Deklaruję, że nie zawiodę pokładanej we mnie nadziei.
W imieniu Rady Miasta Ustka nowemu burmistrzowi gratulacje złożyli wiceprzewodniczący Rady Miasta Ustka Paweł Basiński oraz Kamil Cichy.
Od dziś przestajesz być naszym szefem w Radzie, ale zostajesz partnerem, z którym wierzę, że zgodnie będziemy współpracować.
Jacek Maniszewski obowiązki swojego zastępcy powierzył Bartoszowi Gwóźdź-Sproketowskiemu, który funkcję zastępcy burmistrza pełnił także podczas kadencji zmarłego Jacka Graczyka. Następnie sprawował stanowisko pełniącego obowiązki burmistrza Ustki.
Nad Ustką po raz jedenasty powiewa błękitna flaga. To wyjątkowy certyfikat czystości i jakości kąpieliska. Flaga została oficjalnie przekazana władzom miasta.
Na usteckiej plaży odbyła się uroczystość przekazania Międzynarodowego Certyfikatu Ekologicznego Błękitna Flaga. Wyróżnienie to po raz kolejny otrzymało wschodnie kąpielisko Ustka. Certyfikat na ręce Jacka Maniszewskiego, burmistrza Ustki, przekazał Jarosław Szczygieł, koordynator programu Błękitna Flaga.
Jest to międzynarodowy certyfikat, tak jak było już wspomniane, świadczący o tym, że kąpielisko w Ustce spełnia międzynarodowe kryteria, między innymi dotyczące jakości wody, zarządzania środowiskowego, infrastruktury i bezpieczeństwa.
Wyróżnienie Błękitna Flaga potwierdza funkcjonowanie z poszanowaniem dla środowiska naturalnego oraz spełnienie wszystkich kryteriów określonych w międzynarodowym certyfikacie z zakresu jakości wody, informacji i edukacji ekologicznej, bezpieczeństwa oraz zarządzania środowiskowego. Ustecka plaża Błękitną Flagę otrzymuje cyklicznie.
W naszym kraju, wbrew pozorom, można połączyć góry i morze. Doskonałym tego przykładem jest cykliczne spotkanie z beskidzkimi góralami na usteckiej promenadzie. W tym roku także nie zabraknie atrakcji rodem z Bielska Białej i Beskidów.
W przyszły weekend, czyli w dniach od szesnastego do osiemnastego lipca, do Ustki zawita Bielsko-Biała i Beskidy. Ta impreza urosła już do rangi cyklicznej. Co roku pojawiają się nad morzem beskidzcy górale, którzy przybliżają mieszkańcom i turystom kulturę swojego regionu. Szczególną popularnością cieszą się stoiska gastronomiczne z kulinarnymi specjałami Podbeskidzia i Beskidów. Każdy sam może przekonać się, jak smakuje karczek, kwaśnica czy świńskie ryje z grilla.
Ponownie będzie można posłuchać muzyki w wykonaniu kapeli góralskich, spróbować kuchni regionalnej, spotkać się z twórcami ludowymi. Będzie również stoisko informacji turystycznej, gry i zabawy dla publiczności.
Oczywiście impreza to nie tylko same kulinaria. Odbywają się tu również prezentacje góralskiego rękodzieła i występy folklorystyczne. Ciekawą propozycją będą seanse filmów animowanych powstałych w wytwórni w Bielsko-Białej. Projekcje zaplanowano w sobotę i niedzielę od godziny szesnastej w Usteckim Domu Kultury.
Spotkanie z beskidzkimi góralami za tydzień, ale wcześniej również nie zabraknie atrakcji w Ustce, ponieważ już w ten weekend rozpoczyna się Grand Lubicz Festiwal Światła. Kolorowe iluminacje rozświetlą kurort już po raz trzeci. W tym roku jednak impreza odbędzie się bez towarzyszących jej tradycyjnie koncertów.
W najbliższy weekend, czyli dziewiątego i dziesiątego lipca, Ustka zamieni się w nadmorskie królestwo wypełnione światłem, kolorem i muzyką. Grand Lubicz Festiwal Światła otworzy pokaz magicznych instalacji świetlnych. Punkty festiwalowe rozmieszczone będą w najatrakcyjniejszych miejscach miasta, w okolicach bulwaru portowego, promenady nadmorskiej, a także falochronu.
W tym roku podświetlimy całą panoramę miasta. Zostanie podświetlona latarnia morska, kładka, budynek Straży Granicznej, dawny Urząd Celny oraz restauracja Spichlerz. W całość tych obiektów ułoży się w jedną wielką panoramę świetlną. Zostaną zaprezentowane także dwie wielkoformatowe animacje świetlne. Jedna na budynku Kapitanatu Portu, druga na budynku dawnego Urzędu Celnego.
Ponadto na promenadzie i w okolicach portu pojawią się liczne instalacje świetlne. Będzie można podziwiać ogromne ważki, nenufary, grzyby, tunele świetlne, kwiaty witrażowe i wiele innych.
W magazynie usteckim była to już ostatnia informacja, jednak z kurortem jeszcze się nie żegnamy, ponieważ tuż po magazynie wyemitujemy rozmowę z nowym burmistrzem Ustki, Jackiem Maniszewskim, który przedstawi nam swoją wizję kurortu na najbliższe lata. Zachęcam do oglądania i do zobaczenia.